Chuj, kontuzja, nie ma main eventu.
Ale sobie wykurwiłem w stopy.
Ty, a pokaż stopy.
Jak on to robi, skurwiel?
Ty masz kurwa... W białych skarpetkach masz bardziej jasny... Ja pierdolę! Kurwa, jak ja mam WKG pattern.
Panie i panowie, oczekiwaliśmy na ten moment bardzo długo.
A głośnie, to jest co-main event!
Już czas na co-main event pierwszej gali. Bita śmietanka! A w walce wystąpią ważący 78 kg współorganizator gali. O swoim przeciwniku mówi, że wstyd byłoby z nim przegrać. Panie i panowie, Mokry Suchar!
Brawa!
A jego przeciwnikiem będzie ważący 67 kg, zawsze z gorszą drużyną, ale tym razem sojusznicy nie przeszkodzą mu w wygranej. Wysocki!
Brawa! Zamknąć oktagon. Zawodnicy, podejść do mnie.
No limit, pamiętaj zasada.
O kurwa, na zasadach no limit!
Aha. Okej. Dobrze, Luki, masz wolne. Fajrancik.
Ale to możesz wystartować czas, żeby wiedzieć, ile chociaż poszło, nie?
Dobrze, zawodnicy. Przypominam, formuła jest K1, bez kolan, bez stąpów na kolana. Wybraliście formułę no limit czasową, czyli jest runda tylko jedna i kończy się... Kurwa, kiedy ona się kończy? Musimy to ustalić.
3 knockdowny.
Trzy knockdowny albo jeden, ale konkretny.
Ale knockdown, nie pasił.
Spokojnie, będę tego pilnował, zawodnik.
Dobra.
Walczycie, widzę, bezkaskowo.
No.
Jaka została ustalona między wami siłka?
No wiesz co, no będzie stał.
100% siłki, wielkie brawa, odważni wojownicy!
Na komendę fight zaczynamy walkę. Na komendę stop stopujemy i fight znowu wznawiamy. Tak. No. Rozumiesz, kurwa?
Chuj.
A ty? A piąteczki nie? O.
O, nie ma.
Dobrze, do narożników zawodnicy w takim razie. I zaczynamy. Przedostatni. A może nie, zobaczymy. Może jeszcze się jakaś walka urodzi. Pojedynek tego wieczoru. Zawodnik gotowy? Zawodnik gotowy? Fight!
Co ty tu kurwa? Kurwa! Kurwa, dziwko, kurwa! Kurwa! Dziwko! Chodź, kurwo jebana! Ej, to bolało.
Zawodnik, skup się! To nie moment na pogaduszki.
No idziesz, kurwa!
Zawodnik, nie gadamy. Przypominam, że nie ma przerw. Ej, kurwa, to jest stop, stop, stop! Przepraszam, klicz był.
Co robi, kurwa, sędzia?
Nie ma klicza. Fight! Klicz, ej, stop, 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 stop. Fight! Stop!
Nie było klinczu!
Był, fight! Nie kłóć się, kurwa, ze mną. Stop! Fight!
Stop! Fight! Stop! Fight! Stop! Fight! Stop, stop, stop. No już widzicie sami, rozumiecie. Fight!
To była wywrotka.
Poślizgnięcie, wstawaj zawodnik, wstawaj, bo będziemy liczyć, kurwa. Wstawaj, wstawaj! Fight! Stop! Fight! Stop! Stop! Fight! Celuj zawodnik, nie bij go po gardzie, kurwa, bo on bekę ma z ciebie. Stop, stop. Fight! Stop! Fight! Stop, stop, stop. Co? No limit jest, a nie przerwa. Fight! Stop.
No kurwa, puść mnie!
Puść się! Fight! Zawodnik, nie kliczuj tak.
Już 5 minut walka jest.
Nie bij w tył głowy, zawodnik. Raz cię uderzył, kurwa, i to lekko. Nie będę przerywał akcji dlatego.
Stop! Stop, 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 stop.
Daj przerwę.
Fight! No, no limit, chciałeś sam, kurwa. Jaka przerwa?
Przerywamy?
Chcecie przerwę obaj?
Nie, koniec.
To kurwa koniec.
Woda.
Jak koniec?
Woda.
Przerwa na bitwę?
Nie!
Gramy dalej, tak?
No.
No to fight, kurwa. Zawodnik się nie zgadza na twoją przerwę, no limit. Stop, stop, stop. Fight. Stop, stop, kurwa, co tu się dzieje? Ty, ja nie wiem, co to za pozycja magiczna. Bijcie się jakoś, kurwa, bardziej w K1.
Nie mamy siły.
Fight, no kurwa, zawodnik.
To nie ma sensu. Chodź to! Chodź to! Chodź to, kurwa! Chodź to! To nie ma sensu!
Daj się może napierdalać w klinczu nawet, wyjebane.
Dobrze, koko! Odsuń się go kop! Kop go! Dawaj, Mark. Daj! O, dobrze, dobrze. Stop!
Stop! Rozrywamy, panowie, panowie. Co to kurwa, jakieś przytulanki.
7 minut walka!
Fight!
Bez przytulania.
Woda, kurwa, woda, no limit chciałeś sam!
Woda.
Jak zawodnik się zgodzi, to możemy.
Kop go, kop! O, dobrze! Dobrze! Wyżej! Wyżej go kop! Dobrze!
Stop! Stop, stop.
Woda.
Nie.
Na środek.
Nie zgadza się zawodnik. Fight! Liczymy to. Zawodnik, no limit chciałeś, nie ma wody w no limit, kurwa.
Możesz mi?
Co ci się dzieje?
Musiałem wypić.
No to puszczę, nie? Przepłukać to trzeba, kurwa. Asystent, woda, ręczniczek.
Kurwa, to jest knockout!
Poczekaj.
Nie walczę, jak to się stanie.
Wypluj szczękę, ale nie może się napić. Nie, nie, tylko szczękę oblewamy. Daj mi tą... Gdzie to? Daj to. Ty to ruszaj.
Ja pierdolę, no weźcie przez papier to normalnie.
Zawodnik, kurwa, bo ci owca wulkana pierdoli. Za takie melanie na oktagon.
Dajcie się napić, proszę.
Kurwa, papier będzie miał na tej szczęce sam przecież.
Zawodnik się nie zgadza.
Jak dawaj to.
Masz, do japy.
Wytrzyj mu to, kurwa.
No co no, przecież ma mieć mokre właśnie.
To wytrzyj, kurwa, no.
Trzyj to!
Kurwa, to?
No trzyj to!
Ja pierdolę, na Hornówku gorsze rzeczy były, a ty się tego
Od czego się?
Kurwa.
Dobra.
Bo walczysz egoizm. No limit to był twój pomysł. Bierz za niego odpowiedzialność.
Aha, co to za pomoc tutaj jest?
Dobra, wstawaj.
Panowie, walczymy kurwa, no limit.
Gdzie kurwa no?
Już wyjazd stąd kurwa.
To mokre jest.
Chuja nie mokre już, ej, wypierdalaj, asystent.
Ja pierdolę.
Zamknąć oktagon, wojownicy, do walki.
Czekaj!
Musi być obopólna zgoda na wodę. Nie ma.
No już. Co nie?
Remis?
No gdzie panowie, wstyd.
Nie. Wygrywasz, debilu.
A, to wygrywa.
Fight, wygrywa.
Nie no panowie.
No nie no, jak to nie.
Minutę wytrzymajcie.
Ja pierdolę.
Stop, stop, stop. Użyj nóg. Dobrze, stop, kopiesz. On jest bardziej zmęczony od ciebie, dawaj. Dobrze. Dobrze. Dobra, stop.
Stop, stop, stop. Fight. Fight.
Co?
Remis, tak? Remis? No to mamy remis.
Kurwa, co?
Inaczej tego nie zrobimy.
Ile minut było walki? 10 minut?
Ale to licz, że jeszcze ten, trzeba było wytrzeć.
10,5 minuty, tak z półtorej minutową przerwą.
Tak z 9.
9 minut panowie walczyli.
Nikt by tego nie wygrał, ja nie czułem tych ciosów. Ale bym się nie poddał.
No, ja też nie czułem tych ciosów, to nie miało sensu.
No dobrze panowie, no mamy remis, sami tego chcieliście, no co ja mam powiedzieć?
Mamy remis.
Ale co z nagrodami?
Remis? Co z nagrodami, no co z nagrodami?
No za obopólny remis brak.
To zgarnia.
<laughs>
Wszystkie nagrody.
Kasiu, wywiady.
Żaden nie miał siły.